Siema, siema, Torii, kurde widzowie, do Brawl Talka już jest coraz bliżej. Umówmy się tak, że każdy, kto chciałby już, żeby on był, zostawia łapkę w górę pod tym odcinkiem. A ja dzisiaj wpadłem na mega trop i znalazłem coś bardzo ciekawego w nowej grafice od twórców. Chyba wiem, kim może być nowy zadymiarz właśnie w zbliżającym się Brawl Talku, więc zaraz wam to pokażę. Oprócz tego zrobię wam też update, jak idzie mi na trzecim koncie w Brawl Stars. Dowiecie się, ile mam tam pucharków, jakich mam zadymiarzy i tym podobne. Będzie też kilka innych ciekawych rzeczy, więc oglądajcie od początku do końca. A ja mam tylko szybką prośbę, żebyście zostawili suba na tym kanale. Każdy, kto gra w Brawl Stars, myślę, że powinien subskrybować mój kanał, bo tutaj o wszystkim nowym w tej gierce informuję was, jak najszybciej się da. Napiszcie w komentarzu, jakiej rzadkości według was będzie nowy zadymiarz, no to przypnę wam serducho. Jak coś, dzisiaj o dziewiętnastej odpalę dla was live'ika na Trovo z Brawl Stars. E, zrobimy sobie duży opening skrzynek na nowym koncie i będą też gierki z widzami, będę was dodawał do znajomych i wiele więcej. Link w opisie, a ja nie przedłużam już tego wstępu i zaczynamy! A więc dobra widzowie, parę dni temu, jak wiecie, wrzuciłem odcinek, w którym powiedziałem, że jak nie wbiję do dwudziestego piątego lutego tysiąca pucharków na moim nowym koncie, no to będę musiał usunąć mój główny kanał na YouTubie. Jak widzicie, na razie idzie mi bardzo dobrze, mam pięćset pięćdziesiąt siedem pucharków i myślę, że bez problemu powinienem się wyrobić, ale nie wolno osiadać na laurach, kurczę, muszę jeszcze wbić prawie czterysta pięćdziesiąt pucharków, więc troszkę mi jeszcze zostało. Kibicujcie mi, żebym dał radę, mam nadzieję, że tego nie zrobię. Szybko wam jeszcze pokażę, jakich mam na razie zadymiarzy. Wbijałem tutaj głównie Szelkę na dwieście pucharków, no i Rose też mam ponad dwieście. No czas na kolejnych zadymiarzy, zobaczymy, czy mi to pójdzie, muszę działać szybko. <laughs> A no i jak coś, pododawałem już kilka osób, jeszcze nie każdy zaakceptował, więc wejdźcie sobie do Brawla i sprawdźcie, czy nie macie czasem ode mnie zaproszenia. Dobra, zanim przejdę do tego, jak będzie wyglądał nowy zadymiarz w aktualizacji i do kilku innych ciekawych newsów, no to porozmawiamy sobie o tym, jakiej moim zdaniem rzadkości będzie nasz nowy zadymiarz, nowa postać w Brawlu. No bo jak wiecie, mamy różne rzadkości, są oczywiście te najpotężniejsze, jak chromatyki i legendy, są też te słabsze. E, no nie muszę wam ich chyba wszystkich przedstawiać, bo wiecie, jakie to rzadkości są. No i mordeczki, kurde, tak szczerze myśląc, tak szczerze mówiąc, no to hmm... Wydaje mi się, że w tej aktualizacji może być dwóch nowych zadymiarzy, od tego zacznijmy. Jeden może być z karnetu, no bo za czternaście dni się kończy ten, więc twórcy pewnie w kolejnym Brawl Talku już nam przedstawią. A drugi, mordeczki, wydaje mi się, że, no właśnie, jakiej będzie rzadkości? Kurde, mam jakieś takie przeczucie, że może to być epic, ale czy się to sprawdzi, nie wiem. Nie bierzcie mnie tutaj, nie łapcie mi za słówka, bo nie mam pojęcia, mordeczki, to jest taki mój strzał, takie mam po prostu przeczucie. Tak jak wam wcześniej mówiłem, wy napiszcie, jakiej rzadkości będzie według was. Ciężko jest to ocenić, mam nadzieję, że mi się uda, że to się sprawdzi. I propos tego nowego sezonu, widzowie, będziemy mieli już za niedługo jedenasty sezon. czternaście dni i szesnaście godzin minie bardzo szybko, uwierzcie mi. To jest jak to nagrywam, jak wy to oglądacie, to już jest mniej. Więc naprawdę mega to zleci i w tym najbliższym Brawl Talku pewnie twórcy już będą musieli powiedzieć nam o tym, jaki to będzie sezon i kiedy on tam się zacznie i te sprawy. No bo wiecie, kolejny Brawl Talk byłby pewnie dopiero gdzieś za miesiąc, czy tam za dwa miesiące, to już by było za późno na ogłoszenie nowego sezonu, gdyż kończy się on za niecałe czternaście dni. Więc to będzie na pewno mega gruby Brawl Talk i ciekawy.
A więc okej, mordeczki, przejdźmy sobie do tego, że twórcy ostatnio wrzucili na swoim oficjalnym Twitterze kilka ciekawych grafik. Jedna z nich jest taka, że przedstawia nam Star Power do Fanga, czyli do Kieła. No i generalnie co oni tutaj napisali? On zaczyna w to wierzyć, a to oznacza, że od teraz Kieł może dzięki swojej nowej gwiezdnej mocy blokować obrażenia. Ale o Star Powerze tutaj się nie będę wypowiadał, bardziej chciałem się skupić o tym, co tutaj mamy w tle. Czy jest tutaj coś ciekawego, czy możemy coś ciekawego znaleźć na tym obrazku. No i powiem wam szczerze, że chyba nie. Te wszystkie grafiki, które są tutaj na tym obrazku, dotyczą tego, co było wcześniej, czyli poprzedniego sezonu, a to nas zbytnio nie interesuje. Fajnie, że dodali nowy Star Power, ale ta grafika nie jest ważna. Muszę wejść teraz na zwykłego, o właśnie tutaj. E, nie jest to już Brawl Stars Polska, tylko zwykły, oficjalny Brawl Stars. I ostatnio, jak wiecie, w Brawlu była przerwa konwersacyjna. Każdy myślał, że to jakiś mini update czy coś, twórcy nic nie zapowiadali, a po prostu były to takie drobne poprawki wizualnych efektów u Fanga, no i właśnie tego Star Powera. E, oprócz tego Grom tam miał też jakieś zmianki, takie wiecie, drobne rzeczy, nic specjalnego, ale postanowiłem, że o tym wspomnę. No i teraz możemy przejść już do tego, co najciekawsze. W poszukiwaniu kolejnego wyzwania. Jaką scenę końcową gry wyobrażacie sobie dla swojego ulubionego zadymiarza? Ci, co nie wiedzą, to wczoraj na moim kanale Torii dwa wrzuciłem taki odcinek. Chyba wiem, co będzie dodane w nowym Brawl Talku. Mega teoria może się sprawdzić. No i dotyczyła ona mordeczki, w sumie nie będę wam spoilerował, ale e, było to bardzo ciekawe i w niej chyba udało nam się coś zgadnąć. Kto jeszcze nie widział tego odcinka, to wbijcie sobie na mój kanał Torii dwa i obejrzyjcie najnowszy film, bo jest on bardzo ważny. Oczywiście też dotyczy update'u, no i właśnie propos tamtego odcinka dostajemy teraz bardzo podobną grafikę. Uwaga, spójrzcie na to. Mówiłem wam tam, że ten update może być jakiś związany z ogródkiem, z zielenią, z wiosną, że może być takie otoczenie. No i kurczę, twórcy cały czas tutaj do tego nawiązują. Mamy kolejne scenki związane z roślinnością. Obczajcie. Najpierw nawiązali chyba do takiej gierki Plants versus. Zombie, gdyż mamy tą taką roślinkę. Ona oczywiście jest od Rosy, z tego co mi się tutaj wydaje, ale jest też nawiązany właśnie do tej gierki Plants versus. Zombie. Mamy tam jakąś dziwną postać, to w ogóle może być Shelly albo Rosa, coś w tym stylu, z jakimś specjalnym tutaj, specjalnym stroju. Są też rękawiczki, które są nam dobrze znane, ale mordeczki, na tym całym obrazku coś nam się kryje, coś nam się skryło. I nie, nie są to niebieskie kwiaty, które tutaj mamy, tak z daleka one wyglądają serio, jakby to <laughs> ktoś się tam krył, ale nie, to są po prostu zwykłe jakieś niebieskie kwiaty. Nas interesuje coś innego, coś z drugiej strony. Uwaga, robię wam teraz zbliżenie i patrzcie na to. Co to jest? Mordeczki, wygląda to jak jakaś modliszka. Różowa modliszka, tak, takie zwierzę, które żyje zazwyczaj w tam chyba jakichś trawach czy coś w tym stylu. Tutaj macie w ogóle zbliżenie na nie i obczajcie. To jest bardzo, ale to bardzo ciekawe, mordeczki. Tylko teraz pytanie, czy to serio jest modliszka? Czy po prostu ym, te jakby jej uszy, które ma na samej górze, czy oczy, no nie wiem już co to jest, takie z roślinek, to nie są jakieś kwiaty, które się zlały w tle, w tle za nią, a ona to jest po prostu ta różowa postać. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, mordeczki, ale no dosyć ciekawa sprawa i moim zdaniem bez po prostu przyczyny twórcy by tutaj jej nie pokazali.
Bardzo, ale to bardzo możliwe, tak bym powiedział nawet na jakieś osiemdziesiąt procent, że to będzie nowy zadymiarz lub zadymiarka. W sumie patrząc tak, to chyba bardziej zadymiarka, ale ciężko im powiedzieć. Dużo osób sądzi, że może się nazywać Suzy, czy coś w tym stylu. Czy to się sprawdzi? Nie wiem, nie wiem, mordeczki, to jest tylko takie jakby tutaj teoretyczne twierdzenie, czy coś w tym stylu, no nie jest to potwierdzone, tyle wiemy, ale naprawdę jest to mega ciekawe. No i właśnie, tak jak mówiłem, mi z wyglądu przypomina to modliszkę. No tutaj macie na przykład zdjęcie, jak wyglądają modliszki, mniej więcej, to już oczywiście nie jest przedstawiona modliszka z prawdziwego życia, tylko taka narysowana, bo ona bardziej tak nawiązywałaby do Brawl Stars, jeśli chodzi o wygląd. I moim zdaniem coś podobnego mogłoby wlecieć, tylko właśnie, że ta modliszka jest różowa. Tutaj w takim kolorze nam pokazali i pewnie taka będzie. No bo wątpię, żeby pokazywali nam tutaj twórcy skina jakiegoś do tej postaci i on byłby różowy, tylko po prostu od razu ta postać chyba będzie różowa. No i powiem wam, że tego bym się nie spodziewał, ale fajnie. Jeśli chodzi o taki pierwszy rzut oka i pierwszą moją ocenkę tej postaci, z wyglądu mi się podoba i myślę, że ciekawie by się nią grało. Chociaż oczywiście nie wiemy jeszcze, ile miałaby H P, jakby atakowała, jakby super atakowała i tym podobne, bo to są najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o ocenki jakichś zadymiarzy, ale mi to się mega podoba i nie mogę się już doczekać. No i propos daty chyba coraz bardziej zaczyna się potwierdzać to, że update będziemy mieli dwudziestego szóstego, przepraszam, nie update, tylko Brawl Talka. dwudziestego szóstego luty jest to sobota, najprawdopodobniej właśnie wtedy ten Brawl Talk będzie, wszystko na to wskazuje, tak jak taka była grafika, gdzie twórcy zaznaczyli tą datę i to się chyba, mordeczki, sprawdzi. No nic, zostało nam już coraz bliżej, coraz bliżej do tego Brawl Talka, czekamy i czekamy w sumie, bo jest to jedna z dłuższych przerw, chyba w wakacje ostatnio była tak długa, no ale trudno, jak ma być to gruby, fajny update, a myślę, że taki będzie, no to naprawdę warto czekać, więc mam nadzieję, że twórcy nas nie zawiodą, no i jak oczywiście będą jakieś nowe informacje, no to będę was informował, a jak będziemy już mieli Brawl Talka, to na moim YouTubie, na kanale będzie tym razem live na YouTubie, e, zrobię wam po prostu, jak będziemy go razem oglądali na żywo, nie? Taką transmisję, e, później będziemy go po polsku omawiali, więc śledźcie moje wszystkie kanały, żeby tego nie przegapić. A się już żegnam, do zobaczonka, hej!